Ja nigdy nie traktowałam tańca jako przygodę. Ja po prostu jako dziewięciolatka bardzo poważnie podeszłam do tego tematu. Ja wiedziałam, że to jest coś, co ja chcę robić w życiu i będę to robić w życiu i że nie ma takiej siły, która by mnie zatrzymała. Więc przez te 20 lat to była naprawdę bardzo poważna, intensywna praca i taka inwestycja moja na życie. I poczułam, że to jest taka pasja, która jest dla mnie jak drogowskaz. I to, że to razem ze mną dojrzewa, że się rozwija, że przyjmuje nowe formy, jest dla mnie jakimś takim naturalnym procesem dojrzewania mnie jako człowieka, jako kobiety. Ale też mam wrażenie, że ten taniec pomaga mi w tym dojrzewaniu, że pomaga mi się wyrażać, że to są takie właśnie dla mnie organiczne narzędzia, których sobie mogę używać, żeby siebie poznawać, żeby poprzez doświadczanie różnych rzeczy określać siebie, swoje granice, swoją tożsamość jako kobieta również, jako człowiek. Aktorstwo też nigdy nie było przygodą. Może pierwszy casting był przygodą, może pierwsza rola była takim doświadczeniem, aczkolwiek też mocno się w to zaangażowałam, pamiętam już wtedy. Więc cała ta droga mojej indywidualnej edukacji, jeżdżenia po świecie na szkolenia, na warsztaty, jest takim moim mocnym zaangażowaniem w to, żeby zdobyć jak najwięcej narzędzi do samodzielnej pracy, do rozwijania się, do zgłębiania tego, czym jest ten zawód, bo on jest bardzo fascynujący, ale nie wyobrażam sobie, żeby się zatrzymać na jakimś poziomie i nie chcieć, już nie potrzebować drążyć dalej i głębiej, więc cały czas to robię. Do tańca wracam zawsze z sentymentem, ale też mam wrażenie, że wiele ról, które dzisiaj gram, wzbogacam tym ruchem, tą świadomością ciała. Teraz skończyłam zdjęcia do filmu, gdzie też moja rola była wzbogacona tańcem. W trzech spektaklach dramatycznych, które grałam, również używałam tego narzędzia, żeby zbudować taką bardzo wyrazistą, autentyczną postać i jestem bardzo za to wdzięczna, że to właśnie w takiej kolejności u mnie się wydarzało, bo miałam taki etap, że się zastanawiałam, czy ten taniec z aktorstwem się nie wyklucza, czy to, że ja tak mocno jestem w świadomości ludzi zarejestrowana jako tancerka, czy to nie będzie mi przeszkadzało, więc na chwilę był taki mały rozwód w moim życiu z tańcem i wtedy bardzo intensywnie rozwijałam się aktorsko, a dzisiaj rozumiem, że to się przenika, że to się wzbogaca wzajemnie i jakby dużą wdzięczność mam za to właśnie, że mimo, że to jest trochę pod prąd, że ta ścieżka była bardzo indywidualna, to czerpałam z niej bardzo dużo i czuję, że będę jeszcze w przyszłości bardzo dużo czerpać.